Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w skansenie. No, nie jest mi szczególnie wygodnie. Na wstępie może powiem, że to nie jest napad. To jest dostosowywanie się do panującej rzeczywistości. Także z góry przepraszam, jeżeli będzie coś źle słychać. Proszę też o informację z Państwa strony, jeżeli, jeżeli ta słyszalność byłaby niezbyt dobra. Wtedy proszę się tutaj delektować pięknem otaczającej nas przyrody. No ale tak dla pocieszenia to dzisiaj usłyszałam, że chodzenie w maskach jest nawet tutaj takie bardzo dobre dla kobiet, ponieważ w tym momencie nie muszą wykonywać pełnego makijażu, można się skupić tylko i wyłącznie na wykonaniu makijażu od maski w górę, więc w tym momencie zużycie kosmetyków również jest mniejsze. To dzisiaj na to wpadła moja koleżanka, którą bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca, bo wiem, że nas Ela prawdopodobnie ogląda. Witam Państwa bardzo serdecznie podczas kolejnego już piątego odcinka pod tytułem Co w chałupach piszczy. I tak sobie pomyślałam, że skoro to już jest piąty odcinek, to zaczniemy sobie od takiego powtórzenia tego, co już było, bo już tutaj troszeczkę miejsc zwiedziliście. I powtarzając i rozmawiając o tych miejscach, które już zwiedziliśmy, dojdziemy do miejsca docelowego, którym będzie dzisiaj budynek młyna. Także bardzo serdecznie zapraszam i rodziców oczywiście zachęcam do zrobienia tej standardowej kawy i pozostanie z nami bądź nie. Więc tutaj jesteśmy pod chałupą mieszkalną z Grzawy. To był pierwszy budynek, który tutaj mieliście okazję zwiedzić. I odwiedzając ten budynek również obejrzeliśmy studnię, nabraliśmy w tej studni wody i napoiliśmy stado naszych dwudziestu trzech owieczek. Idąc dalej, mijamy teraz tutaj wiatę bramną z Golasowic. Tutaj rozpoczynaliśmy i kończyliśmy niektóre odcinki. Mówiłam Wam też, że kiedyś była to faktycznie brama wejściowa i wyjściowa ze skansenu, natomiast teraz stanowi ona zabytek, można ją sobie tutaj popodziwiać. To jest brama nieistniejącego kościółka w Golasowicach. A tutaj mamy budynek starej kasy. Starej kasy, budynek, który pełnił kiedyś funkcję kasy w skansenie, natomiast jest to szopa na siano z frytu. I chodźmy dalej. Kolejne obiekty, które już mieliście okazję zwiedzić, to dwie stodoły. Tutaj stodoła ośmioboczna, w zasadzie największy budynek o takim bardzo charakterystycznym kształcie. I w głębi skansenu zlokalizowana stodółka z Kobielic. Te stodółki były odwiedzone podczas jednego odcinka i temu odcinkowi również towarzyszyły takie warsztaty wykonania śląskiej palmy wielkanocnej. Teraz tutaj mijamy masztalnię, którą również mieliście okazję zwiedzić. Dowiedzieliście się, kim był masztalerz i co takiego robił oraz co takiego ludzie przechowywali w masztalni.
Teraz tutaj mijamy naszą grupę muzykantów, którą również poznaliście w jednym z odcinków, oraz zwierzaki, które również tutaj zamieszkują nasz pszczyński skansen. Po mojej prawej stronie mijamy czynną pasiekę. Tutaj żyją pszczoły i czekamy na taką właśnie stabilizację pogody i również jeden z odcinków będzie poświęcony życiu pszczół. Będziecie mogli odbyć tutaj spotkanie z pszczelarzem i posłuchać, co ma ciekawego do powiedzenia oraz zajrzeć do wnętrza ula. Teraz po prawej stronie mijamy dwa budynki wozowni. Wozownia z Miedźnej oraz wozownia z Warszowic. I tym wozowniom przyjrzymy się w następnych odcinkach. Bardzo dobrze słychać śpiew ptaków. Są bardzo takie przyjemne dźwięki, które sprzyjają człowiekowi i pozwalają na utrzymanie równowagi. Po prawej stronie owieczki, które tylko gdzieś tutaj słychać, ale nie widać. Tutaj nasz najstarszy budynek spichlerza, który również zwiedzimy. W spichlerzu znajduje się ekspozycja pszczelarska i temu będzie poświęcony osobny odcinek. Po prawej stronie nasze kolorowe, pokazowe ule. Tak jak już kiedyś mówiłam, tutaj pszczoły nie mieszkają. Te ule służą tylko i wyłącznie ekspozycji. A po lewej stronie nasza altana, w której organizujemy różnego rodzaju imprezy i uroczystości. A obok altany Pole Nadziei, tak jak wspominałam w jednym odcinku, wspieramy taką ideę hospicyjną i postanowiliśmy zasadzić w skansenie pole żonkili, ponieważ żonkil jest znakiem nadziei, jest znakiem życia. I to pole po prostu z dnia na dzień przy wiosennej pogodzie wygląda coraz bardziej okazale. I idąc dalej, dojdziemy sobie do budynku młyna z Bojszów. Tu już widzę, czeka na nas pani przewodnik. I ten młyn z Bojszów oraz nasze koło młyńskie będą dzisiaj przedmiotem naszych rozważań. Także przekazuję Was w najlepsze ręce i do zobaczenia za chwilkę.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym już odcinku z cyklu Co w chałupach piszczy. Jego tematem, jak już moja przedmówczyni powiedziała, będą młyny. Młyny, czyli takie miejsca, w których mielono, mieli się nadal zboże na mąkę, kaszę czy, czy jakieś płatki, płatki zbożowe. Do niedawna młyny były takim, takimi obiektami, które można było na ziemi nie tylko pszczyńskiej, ale ogólnie W całej Polsce bardzo często gdzieś widać. Były niemalże w każdej większej miejscowości czy wsi, w samej tylko Pszczynie było ich kilka. Dopiero wraz ze wzrostem nowych technologii, jak powstawały nowe wynalazki, między innymi wynalezienie w dziewiętnastym wieku maszyny parowej, spowodowały, że zaczęły one stopniowo znikać z naszego krajobrazu. Dzisiaj możemy je w stanie naturalnym spotkać tylko w nielicznych już miejscach, a do zobaczenia są właśnie w takich miejscach jak to, czyli w skansenach czy w jakichś muzeach etnograficznych. Jak już wspomniałam, młyny były bardzo, bardzo powszechne. Były też z nimi związane, było z nimi związanych mnóstwo legend, mnóstwo przypowiastek. Między innymi wierzono, wierzono w to, że diabły, jeżeli nie chciały już mieszkać w piekle, to na miejsce swojego pobytu wybierały właśnie, właśnie młyny. Zarówno młyny, jak i, jak i sami młynarze byli, były bardzo, bardzo rozpowszechnione w całej, były, zależało od nich po prostu życie niejednokrotnie całej, całej wioski, dlatego też młynarze należeli do grupy tych właśnie na równi z kowalem i z, z karczmarzem, z którymi się po prostu w danej miejscowości liczono. Cieszyli się one wielkim szacunkiem, poważaniem. Należeli też do grupy, która, która była bogata. Bogactwo zapewniało im między innymi, zapewniał przywilej mlewa, czyli była, były to takie rozporządzenia, które nakazywały, że, że mąkę można było tylko mielić w tych młynach, które należały do właścicieli ziemi, na której po prostu się zamieszki, zamieszkiwali dane, dane osoby, które zamieszkiwały dane osoby, które mąkę chciały zmielić. My tutaj w skansenie nasz młyn mamy, składa się z dwóch tak jak gdyby budynków. Budynek ten, przed którym teraz stoimy, budynek gospodarczo-mieszkalny oraz budynek, który znajduje się, znajduje się naprzeciwko. W tym budynku naprzeciwko znajduje się serce młyna, czyli, czyli po prostu koło, koło młyńskie. Koło młyńskie, które, które właściwie jest takim, taką najważniejszą częścią w całym młynie. I my tutaj w skansenie właśnie takie koło posiadamy. Jest też tam w środku cały mechanizm, który, który powoduje mielenie zboża.
Wspomnę tutaj jeszcze w tym miejscu, że koło młyńskie to jest taki, taki wynalazek, gdzie po raz pierwszy wykorzystano siłę nurtu rzeki. Dlatego też najczęściej młyny były, były ustawiane w pobliżu, w pobliżu rzek. To rzeka decydowała o konstrukcji młyna oraz o jego położeniu. Tutaj ten młyn, przed którym się obecnie znajdujemy, to jak już moja przedmówczyni powiedziała, ale tylko przypomnę, to młyn, <clears throat> młyn, młyn wodny z Bojszów, który w swoim pierwotnym stanie znajdował się nad rzeką Gostynką. Wejdziemy teraz do środka. Wnętrze naszego, wnętrze naszego młyna jest podzielone na kilka takich, jakby można powiedzieć, sektorów. Mamy tu kilka takich części, gdzie są zgromadzone różnego typu eksponaty. Jednakże tematem dzisiejszego, dzisiejszego odcinka są młyny, więc skupimy się na tej części, gdzie, gdzie właśnie te, czyn-, te czynności związane z mieleniem zboża były, były wykonywane. Po mojej, po mojej prawej stronie właśnie znajdują się, znajdują się te eksponaty. Tutaj możemy w bardzo, bardzo, w bardzo taki pokazowy sposób pokazać, jak taki młyn wyglądał. Z mojej prawej strony było usytuowane koło młyńskie, które, tak jak już mówiłam, było, było tą siłą napędową całego, całości młyna. U góry, u góry ma, mamy tak zwane sypanie. Moglibyśmy powiedzieć, że to jest takie poddasze, gdzie znajdowały się już zboże, które było przeznaczone do mielenia. Jednakże zanim takie zboże się tam na górę przedostało, musiało przejść proces fachlowania, czyli po prostu oddzielania ziarna od zboża. I do, <clears throat> i do tego, do tego celu służyły tak zwane fachle. Po śląsku fachle znaczy, zna, znaczy to, że fachle, czyli, czyli inaczej po prostu wialnie. Wialnia, czyli, czyli taki sprzęt, który służył nam do oddzielania zboża od plew. Jak popatrzymy na nasze sypanie, tu po prawej stronie mamy takie leje, czyli takie wypustki, wypustki, które z naszego sypania, z naszego poddasza były doprowadzane do śrutowników. Śrutownik był po prostu podłożony pod taki lej i już za pomocą koła młyńskiego było, był, był śrutownik uruchamiany i po prostu proces mielenia się rozpoczynał.
Oprócz tego, że mamy tutaj śrutowniki, fachle, czyli wialnie, mamy także sprzęty, które części oryginalnego koła młyńskiego, które, które w stanie takim naturalnym się zachowały. Ja myślę, że teraz <clears throat> podejdziemy sobie zobaczyć, w, jak, w jaki sposób u nas w skansenie mąkę się po prostu mieli. Pokażemy, w jaki sposób się to dzieje. Mam nadzieję, że się nam uda, że, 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 że nic po prostu nam jakiś zły chochlik nie przeszkodzi w tym i będziecie mogli zobaczyć, jak taki proces przebiega. Tutaj jeszcze, korzystając z tego miejsca, chciałam zadać pytania. Zadać pytania, które będą dzisiaj, myślę, bez, bez jakiegoś większego trudu znajdziecie na nie odpowiedź. Pierwsze z moich pytań to jest takie. Co było siłą, siłą napędową młyna z Bojszów? To pierwsze pytanie. Drugie pytanie. Do czego służyły wialnie, czyli fachle? I pytanie trzecie. Czy skansenowy młyn jest nadal czynny i można z niego zrobić, i można w nim ze zboża zrobić mąkę? Zapraszam, podejdziemy teraz do koła młyńskiego.
My tutaj dzisiaj możemy przedstawić młynarza, który zamieszkuje w tej izbie, prawda? Bo dzisiaj z nami jest młynarz. Także zapraszamy. Przedstawiamy młynarza, który nam tutaj dzisiaj zademonstruje sposób działania tego młyna. To tak jak pani przewodnik powiedziała, posiadamy to właśnie serce młyna, czyli faktycznie ten mechanizm, który służy do mielenia tego zboża. I teraz to nie jest rekonstrukcja tego starego młyna, żeby też tego nie mylić. Po prostu projektant zainspirowanymi młyna, zainspirowany młynami, które funkcjonowały dawniej, wykonał coś na wzór po prostu tych młynów, które, które funkcjonowały w dawnych czasach. I tutaj zaprezentujemy teraz działanie naszego koła młyńskiego. Tak jak pani przewodnik powiedziała, było napędzane siłą wody. I zapewne się teraz zastanawiacie, w jaki sposób. Ano w ten sposób, że tam pod ziemią mamy usytuowane pompy. Ta woda jest zasysana z rzeki, a następnie tłoczona instalacją na koło młyńskie, które zobaczycie właśnie w tej chwili. To jest koło młyńskie i teraz kolega załączył, nasz młynarz załączył pompy.
I widzimy, jak to koło się rozpędza. Ta woda została zasysana i przetłoczona tą rynną, która znajduje się nad kołem. Występują tutaj dwie pompy, duża i mała, i za chwilkę tutaj pokażemy, jak to koło funkcjonuje z wykorzystaniem dużej pompy. Proszę się przysłuchać, jaki jest charakterystyczny dźwięk. E, zarówno ten dźwięk szumu wody, jak i dźwięk ptaków, o którym wcześniej mówiłam, e, to są dźwięki solfeżowe, które bardzo sprzyjają człowiekowi i uzyskaniu takiej e, równowagi przez człowieka. Także to jest nam potrzebne bardzo w dzisiejszych czasach, także jak tylko już będzie można wychodzić, to proszę z takich miejsc korzystać, ponieważ nasi przodkowie właśnie w takich warunkach żyli, w takich warunkach mieszkali i oni byli zdrowsi. Oni nie wiedzieli, że to są dźwięki solfeżowe, ale to są nasze częstotliwości, które nam po prostu służą. I teraz tak, możemy to wykorzystać tylko i wyłącznie tak jakby ekspozycyjnie, natomiast nie o to chodzi, bo to, że to koło się kręci, to, że ta woda na niego spływa, to jest jedno i to jest bardzo atrakcyjne. Natomiast to koło napędza mechanizm, który znajduje się wewnątrz i w ten sposób właśnie można zmielić zboże. Także przejdźmy teraz do środka, do wnętrza młyna. Dobrze. Jesteśmy w tej chwili we wnętrzu młyna. Tutaj znajdują się różnego rodzaju przekładnie zębate, zębate, bo mają takie charakterystyczne zęby. I teraz, tak jak powiedzieliśmy, woda napędza to koło. I teraz jeżeli my połączymy te dwa mechanizmy, czyli mechanizm koła, który znajduje się na zewnątrz, z tym mechanizmem, który znajduje się tutaj, to te przekładnie zostaną rozpędzone, a następnie zostanie, zostaną tutaj uruchomione żarna, które znajdują się dokładnie w tym miejscu i umożliwi nam to zmielenie pszenicy. Pszenicę dlatego, ponieważ no, pszenica to było takie zboże faktycznie używane przez naszych przodków. Ja ostatnio powiedziałam, że to już nie jest ta sama pszenica, która była kiedyś, ponieważ no, teraz pszenica jest genetycznie modyfikowana, ale w nawiązaniu do tej tradycji postanowiliśmy tutaj zmielić pszenicę i być może zachęcić Was do takich domowych wypieków. Także teraz tutaj ja za momencik wyłączę pompę, a nasz młynarz pokaże po kolei, jak ten proces mielenia powinien się odbywać od zważenia tego zboża, poprzez wsypanie go i uruchomienie całego mechanizmu. Proszę bardzo. Ja tutaj wyłączę.
Dobra, sprzęgamy najpierw.
Może najpierw wsypmy zboże, nie?
Dobra, świetnie.
Zważmy i wsypmy zboże.
Możemy, ile mamy zboża?
Zobaczymy, ile mamy. Musimy wiedzieć, ile mamy wsypać.
dziesięć kilogramów.
dziesięć kilogramów zboża i wsypujemy.
Pojemy tutaj. Dobra, możemy podłączyć mechanizm teraz.
Tak, teraz musi nastąpić to połączenie właśnie tego środka z tym zewnętrzem. I tutaj można zobaczyć, jak to tutaj kolega yy, wykonuje.
Mhm, tylko tak troszeczkę. Byśmy musieli na chwilę puścić.
Może troszkę.
No to małą pompę, żeby pokręciło się chwilkę.
O, dobra.
Dobra.
Okej, jesteśmy połączeni i załączamy cały mechanizm.
Teraz możemy dużą pompę puścić.
Tutaj bardzo powolutku
Jak dobrze widzimy, żarna zaczęły pracować. Takie charakterystyczne tarcie mówi o tym, że pracuje mechanizm.
Dobra, i ja już tam pójdę otwierać mąkę. Niżej, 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 ziarna niżej.
Dobrze idzie.
Za gruba jest trochę, wiesz? Tutaj w zależności od tego, na jakiej wysokości mamy te żarna, to też możemy uzyskać różny stopień zmielenia tej mąki, nie? Ona może być grubsza, ona może być bardziej przemielona, tak jak możemy w sklepie po prostu dostać mąki o, o różnym stopniu ziarnienia. No i proszę zwrócić uwagę na to, że teraz po prostu idziemy do sklepu i kupujemy kilo mąki, a ile kiedyś ci ludzie musieli się napracować, żeby ten kilo mąki faktycznie się w tym domu znalazł. Także teraz jeszcze troszeczkę pokręcimy.
Może zobaczmy też na zewnątrz, jak pracuje koło młyńskie w tej chwili, żeby było to wszystko dobrze widoczne. Tutaj koło sobie pracuje, jest napędzane tą siłą wody i napędza mechanizm, który uruchomiliśmy z zewnątrz.
Raz dobra.
I mamy już tutaj całkiem sporo mąki. Tutaj trzeba jeszcze pamiętać o tym, że te wszystkie elementy muszą być bardzo dobrze pokryte smarem, żeby odpowiednio pracowały i nie uległy zniszczeniu. Także tutaj o takie, o taki młyn trzeba bardzo dbać. To wygląda. Mamy taką typową e, mąkę razową. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że jak będziecie kiedyś nas odwiedzać, żeby broń Boże tutaj nie wchodzić na ten podest, nie dotykać elementów, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Także tutaj wchodzi tylko osoba, która obsługuje, obsługuje młyn. Ja myślę, że powolutku będziemy wyłączać, rozdysponujemy naszą mąkę. Koło sobie rozprzęglimy, czyli rozłączymy te dwa elementy i puścimy sobie Tylko tą część pokazową, która znajduje się po zewnętrznej stronie. Mamy gotowe?
Tak?
To ja puszczam w tym momencie małą pompę i możemy sobie usiąść, możemy naszą mąkę rozsypać do e, torebek i podelektować się tym szumem wody.
Widać, mamy pył.
Tak, mamy tutaj bardzo dużo pyłu, także maski są bardzo wskazane, nie tylko ze względu na e, pandemię. Także my mamy... Nie mamy nic do nabrania, ale to nasypiemy.
Mamy wszystko, Pani Aniu, przygotowane, wszystko jest przygotowane.
Mamy wszystko.
Ja może tylko jeszcze raz e, przypomnę pytania, które dzisiaj były, na które dzisiaj, e, czeka, na które czekamy, e, na, <laughs> na, czekamy odpowiedzi na następujące pytania.
Tak.
E, co było siłą napędową młyna z Bojszów? Pierwsze pytanie. Drugie pytanie, do czego służyły fachle, czyli wialnie? I pytanie trzecie, czy skansenowy młyn jest nadal czynny? Ja myślę, że z tymi odpowiedziami nie będzie dzisiaj żadnego problemu, bo pytania są bardzo proste, ale warto się pośpieszyć, gdyż jest o co walczyć, bo dzisiaj, nie wiem, czy moja koleżanka mówiła o nagrodzie, czy nie mówiła, bo dzisiaj walczymy, dzisiaj walczymy o torebkę właśnie mąki, która, która w dzisiejszym odcinku została, została zmielona.
Nie, nie, to tylko w zapowiedzi było. W zapowiedzi było zaznaczone.
Do torebki dokładamy skansenową naszą etykietkę, więc jest o co walczyć.
Mąka zmielona w pocie czoła. A gdzie tam do chleba w ogóle jeszcze droga?
Gdzie do chleba? Dokładnie. Pani Aniu, ja myślę, bo ja przygotowałam tu sobie takie warzechy, ale ja myślę, że będzie nam chyba wygodniej, jeżeli z tego garnka bezpośrednio wsypiemy.
Chyba. Ja też tak myślę. Proszę bardzo.
Ładnie zapakujemy. Jak się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. W tym naszym chyba skansenie ten diabeł zamieszkał, o którym mówiłam poprzednio. O, ale już jest. Tak wygląda nasza dzisiejsza nagroda.
Wkładamy ją do takiego eleganckiego woreczka jutowego. Pani Ania może mi pomoże, tak? Za dużo żeśmy...
Chyba że my ją potem po prostu na spokojnie już zapakujemy, bo mamy też te woreczki o różnej wielkości. Ja myślę, że możemy ją tak zostawić, a później już do odbioru.
Dokładnie. Tak, na chwilę obecną zostawimy w ten sposób.
Tak, do odbioru.
Tak wygląda nasza nagroda.
Dokładnie. I tak sobie pomyślałyśmy, że y, może w następnym odcinku zorganizujemy takie warsztaty pod kątem wykorzystania takiej mąki. Zachęcamy Was do wykonywania domowych wypieków. Zobaczcie, ile czasu zajmuje w ogóle przygotowanie takiej mąki, a tak jak powiedziałam, a co dopiero w ogóle chleb czy bułki. A w tej chwili no, mamy takie czasy, że możemy sobie iść do sklepu i wszystko po prostu od ręki kupić. Także no, zapraszamy na kolejne odcinki. Mamy jeszcze trochę różnych pomysłów, także bardzo serdecznie zapraszamy, zachęcamy do zostania w domu i do noszenia masek ochronnych.
Do końca, do końca pracy zostało nam jeszcze kilka godzin, więc ja myślę, że, że kolega młynarz jeszcze będzie tę mąkę tutaj dzisiaj mielił, a my postaramy się tutaj z koleżanką jak, w jakiś sposób tę mąkę w jednym z najbliższych odcinków jakoś zagospodarować.
Tak, dokładnie. Dziękujemy bardzo, zostańcie w domu i zapraszamy.
Dziękujemy.